Jak się zakończyła wojna w byłej Jugosławii?
No, zakończyła się, nie pamiętam.
Ja to słyszę, to dostaję furii.
Naprawdę pan nie pamięta?
Nie pamiętam.
Wiem, że wysłano ONZ. Czy nie można byłoby wysłać?
Nie słyszę pani.
Czy nie można byłoby wysłać ONZ do Ukrainy?
No pewnie można byłoby wysłać.
Na pewno, pewnie, jasne.
Dziś o moim ulubionym rolniku. Tak, o Kołodziejczaku, bo to jest tak memiczna postać, że szyć scenariusze o nim mogę z zamkniętymi oczami. Kołodziejczak wiecie, że cierpi na jakąś amnezję pospolitą, zapomina co mówił, nagle mówi co innego, to taka choroba, która dotyka polityków. Myślę, że jest również zaraźliwa, jednak tym razem pytania zadaje mu dziecko. Jaki normalny rodzic na to pozwala? No żaden normalny, na pewno. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dziś o tym, że Kołodziejczak niewiele wie, a dzieciak wytresowany przez zapewne lewicowych rodziców jeszcze nie wie, że być może będzie kiedyś tego żałować, no albo już ma zapewnioną posadę w TVN. No ja może jestem staroświecki, może ja się nie znam, ja jestem zwykły chłop, nie żaden tam magister, inżynier, jednak są kwestie, które doprowadzają mnie do furii.
Ja to słyszę, to dostaję furii, furii.
Między innymi to, że nie pozwala się dzieciom być dziećmi, wystawia się je w mediach, naraża na hejt nieukształtowanego, jeszcze psychicznie małego człowieka, często bardzo wrażliwego, a już szczytem kurestwa jest wykorzystywanie dzieciaka do polityki. I nie wiem, czy znajdzie się ktoś, kto zmieni moje zdanie. Z jednej strony mamy celebrytki, które nic w życiu nie potrafią zrobić, więc robią sobie dziecko, bo do tego w tym kraju nie trzeba mieć żadnych umiejętności. Często to im ten dzieciak w ogóle przypadkiem wychodzi. Zakładają mu konto na Insta, nagrywają TikToki. Dzieciak nie ma prywatności od urodzenia, kiedyś będzie szukał pracy, a pracodawca będzie pytał, czy jego kubki już są w dobrym kolorze. Nie będzie musiał pisać CV, bo każdy będzie wiedział, jakie ma zdolności, umiejętności, wykształcenie, jak szybko nauczył się srać na nocnik i jeść widelcem. No, wyobraźcie sobie, że każdy w kraju wie o was takie szczegóły. Całe życie w Big Brotherze, takie robienie z dzieci małpy w cyrku dla zysków powinno być karalne. Nikt nie ma pewności, jaki wpływ na przyszłość dziecka i na jego psychikę będzie miało codzienne narażanie go na ocenę obcych ludzi, na wieczną krytykę, bo przecież wiecie, jak to jest w sieci. Mi jak tutaj przyjdzie jakiś gil i ma problem w komentarzu, to gaszę go jak peta i generalnie lata mi to koło wiecie czego. Jednak mnie zdążyło zahartować już otoczenie, podwórko i ziomki z trzepaka, do tego jeszcze miałem normalnego ojca i matkę. No ale dobrze, skoro rodzice wystawiają dzieciaka, mieszają go w politykę, co jest chyba najgorsze, to sprawdźmy, co sugeruje ta młoda dama Kołodziejczakowi.
Jak się zakończyła wojna w byłej Jugosławii?
No, zakończyła się, nie pamiętam.
Naprawdę pan nie pamięta?
Nie pamiętam.
Wiem, że wysłano ONZ. Czy nie można byłoby wysłać?
Dzień dobry. Nie słyszę pani.
Czy nie można byłoby wysłać ONZ do Ukrainy?
No pewnie można byłoby wysłać. Pewnie można byłoby.
A dlaczego tak pan uważa?
Proszę. Dlaczego tak uważam? Wie pani co, wojna w Ukrainie jest trudną wojną, bardzo trudną i zaangażowanie ONZ-u i innych organizacji byłoby bardzo istotne i bardzo dobrze, że takie pytania też padają, bo to wtedy trzeba pytać też tych, którzy mają jak największy wpływ na takie decyzje. Dziękuję bardzo.
I wiecie, jedni powiedzą, no jaka urocza, i że pytanie zadane w stylu każdego dziecka typu, skoro istnieją biedni ludzie, to dlaczego nie można wydrukować więcej pieniędzy i rozdać je potrzebującym, żeby każdy miał porówno? Ja oczywiście nie wiem, co ma na celu wystawianie tamtego dziecka, jednak jeśli ten eksperyment społeczny ma mieć jakąś wartość dodaną, a nie tylko robienie gruntu dla kariery dziecka, to pytanie się Kołodziejczaka o ważne sprawy nie powinno mieć miejsca. A jeśli już zadaje się takie pytania wymyślone pewnie przez jej genialnych rodziców, to odpowiedź powinna być realna, że jeśli ONZ będzie się wtrącał, to będzie trzecia światowa i to dziecko powinno usłyszeć to, że tak naprawdę światowym przywódcom nie zależy za bardzo na Ukraińcach, tylko na tym, żeby konflikt toczył się jak najdalej od ich wygodnych kanap. Wtedy to może miałoby sens. Ciekawiej by było, jakby pytała polityków o tabliczkę mnożenia, bo jak patrzę na nich i na ich decyzje liczyć za bardzo nie potrafią, bo pieniędzy wiecznie w tym kraju brakuje. Ja pracuję, ty pracujesz, wszyscy pracujemy, a im dalej mało. Ojcem tego genialnego projektu wsadzenia dzieciaka w politykę dla zasięgów i narażenie jej na powszechny hejt i krytykę jest Franciszek Małecki-Trzaskoś. Napisał na jej profilu: nazywam się Franciszek Małecki-Trzaskoś. Jestem ojcem Sary Małeckiej-Trzaskoś i osobą, która prowadzi kanał na TikToku pod nazwą Perspektywa Sary. Dodatkowo w rozmowie z portalem Wirtualne Media Franciszek Małecki-Trzaskoś wyjaśniał, że to on prowadzi konto Perspektywa Sary na TikToku i że jego córka nie ma bezpośredniego dostępu do mediów społecznościowych. No tak, nigdy nie przeczyta przykrych komentarzy na swój temat. Na pewno tak będzie. Ale to on jest specjalistą, a ja zwykłym zjadaczem chleba, bo Franciszek Małecki-Trzaskoś to polski neuropsycholog i antropolog, specjalizujący się w psychopatologii oraz relacjach społecznych. Prowadzi szkolenia dla instytucji pomocy społecznej i sądów. Małecki-Trzaskoś angażuje się w kampanie społeczne, takie jak Nasze Dzieci w sieci, mające na celu ochronę dzieci przed zagrożeniami w internecie. Także być może wie, co robi.
Jednak wracając do Kołodziejczaka, to oczywiście, że dziewczynka wykazała się większą wiedzą od niego, bo typ zapewne nie wie, co to jest Jugosławia, gdzie jest Jugosławia. I ja nawet jestem pewien, że on pierwszy raz słyszy taką nazwę. I tak jak uważam, że ani polityka, ani sieć nie jest miejscem dla dzieci w takich rolach, tak też uważam, że Sejm nie jest miejscem dla Kołodziejczaka. Ale ja to jestem staroświecki i jedynie co to wyobrażam sobie, czy ja chciałbym być na świeczniku od małego, do tego jeszcze z przyklejoną łatką. Wy sobie wyobraźcie, że teraz w internecie moglibyście znaleźć filmiki, jak wisieliście na trzepaku, umawialiście się na solówki pod szkołą, czy łaziliście po dworze, aż nie robiło się ciemno, a nasze matki nagrywałyby specjale, które nam przygotowują. Przepisy na chleb z masłem i cukrem, herbata w plastikowej butelce do szkoły. Do tego doszłyby metody wychowawcze, przywracające ustawienia fabryczne jak klapek, trzepaczka do dywanów, czy przy najgorszym przestępstwie kable do prodiża. Podejrzewam, że w obecnych czasach nas by zamknęli do poprawczaków, a rodziców do więzienia. Dlatego uważam, że mieliśmy dużo szczęścia. Oczywiście nie mówię tutaj o patologii, bo taka też istniała, ale jeśli grałeś w podchody, nie miałeś telefonu, ale wiedziałeś, że twoja ekipa na pewno już czeka na boisku, grałeś w gałę na boisku w dziurawym trampku, to tylko chciałem cię zapytać, czy pamiętasz ten dzień, w którym zszedłeś z boiska i już nigdy tam nie wróciłeś? Wychowujemy nowe pokolenie i niestety nie znamy skutków ubocznych nowych metod wychowania i tak jak nam leczą traumy od klęczenia na grochu, nowe beżowe pokolenie będzie leczyć traumy i kompleksy przez internetowy hejt. Kołodziejczaka zaś nie da się wyleczyć, on nawet nie wie, kiedy się ziemniaki sadzi. Na szczęście mamy taki wysyp psychologów i ludzi, którzy myślą, że na psychologii się znają, że miejsc nie zabraknie, jedynie będzie potrzebna kasa na terapię, rozmowy czy antydepresanty. Każde pokolenie, jak widać, zmaga się ze swoimi przeszkodami. Każde pokolenie wprowadza własne metody wychowawcze. I każde pokolenie będzie miało żal do tego, jak żyje. A obecne pokolenie chyba największy, bo wychowujemy małe roszczeniowe przykurcze, które później przyklejają się do asfaltu i myślą, że ratują planetę. Także może odpowiedzmy dziewczynce, czy ONZ powinno zareagować na konflikt na Ukrainie, bo według Kołodziejczaka powinno. Tylko na szczęście decyzja nie należy do niego, bo patrząc na to, jak wcześniej kochał Rosję, to mogłoby z tego wyjść niezłe Eldorado. Dajcie znać, co myślicie o dzisiejszym świecie, co myślicie o tym, że pcha się dzieci do świata, które nie powinno ich dotyczyć, no i czy Kołodziejczak kiedyś przestanie się kompromitować? Czy to jest raczej już nierealne? Czekam na was jak zwykle w komentarzach, a po tym odcinku to chyba pójdę pokopać piłkę, tym razem w butach, na które zarobiłem sobie sam. I zadzwonię do mamy, też to zróbcie, jeśli macie jeszcze taki przywilej. Na koniec wiedzie ciasto drożdżowe. Tak, tak spędzę ten dzień. Jeśli odcinek wyjdzie wieczorem, to zróbcie to jutro. Szkoda życia. Nara.